Platforma Obywatelska podważony, no bo politycznie był niedobry, to były inwestycje w tych województwach, gdzie Platforma Obywatelska nie jest dostatecznie mocna. Sądzę, że to była jedyna przyczyna. W każdym razie trudno znaleźć inną. Niekiedy zresztą było tak, że projekt zatrzymywano na dłuższy czas, a później do niego wracano. Tylko nie było wiadomo, dlaczego zatrzymywano. Tak to, szanowni państwo, jest. W polskiej gospodarce, a można by to na ten temat mówić jeszcze bardzo długo, bo w gruncie rzeczy nie ma w tej chwili takiej dziedzinie, w której byłoby tak naprawdę dobrze. Mamy do czynienia z narastającym, cichym, ale niesłychanie groźnym kryzysem. Będziemy Państwu proponowali uchwałę w tej dziedzinie. Ale jeśli spojrzeć na ten trzyletni przeszło dorobek rządu obecnego premiera, to naprawdę trudno tam szukać jasnych punktów. Za kilka dni dosłownie minie 80% tej kadencji. 80% tego rządu zakładamy, że do końca kadencji dotrwa i że ta kadencja zakończy się w normalnym terminie. Powtarzam, to dosłownie za kilka dni. Więc możemy już mówić o tych 80%. Spójrzmy na różne dziedziny naszego życia. Spójrzmy na to, co dzieje się w polskiej oświacie, gdzie wycofuje się nauczanie historii, gdzie wycofuje się to wszystko, co kształtuje naród, co powoduje, że stajemy się w pełnym tego słowa znaczeniu Polakami. Na politykę kulturalną, gdzie wycofuje się te wszystkie elementy, które były związane z polityką prowadzoną przez nasz rząd, przez ministra Ujazdowskiego, a które zmierzały do tego, żeby odbudowywać dziedzictwo narodowe, żeby budować polski patriotyzm. Praktycznie rzecz biorąc, został zlikwidowany program Patriotyzm Jutra i tak dalej, i tak dalej. Mamy tego rodzaju przedsięwzięć negatywnych całą masę. Spójrzmy na politykę w nauce, gdzie mamy z jednej strony próbę ograniczenia jej wolności z tak niesłychanymi wydarzeniami, jak to związane z Uniwersytetem Jagiellońskim i napisaniem tam jednej pracy magisterskiej. Miały tam być kontrole, no w końcu premier się jakoś, można powiedzieć, opanował, ale przecież wszyscy pamiętamy, przynajmniej wszyscy parlamentarzyści, jak siedzieliśmy w Sejmie i pani minister Kudrycka twardo tej decyzji broniła, a obok siedział premier i nic w tej sprawie nie mówił. Dopiero później pewnie tak zwani piarowcy mu powiedzieli, że jednak trochę przesadził. Ale biorąc pod uwagę jego poprzednie wypowiedzi, pogróżki pod adresem autorów innej książki, ten pan nie ma w świadomości zasady wolności nauki. To nie jest element jego, że tak powiem, kulturalnego zasobu. A w demokratycznym kraju powinien jednak rządzić człowiek, dla którego wolność nauki jest świętością, jest oczywistością.
Ale spójrzmy na inne dziedziny, na to, co dzieje się w siłach zbrojnych, na praktyczny rozkład polskiej armii, co dzieje się w MSW, kompletne załamanie się programu modernizacji, który był elementem naszych przedsięwzięć, który dawał naprawdę dobre rezultaty, co dzieje się w Ministerstwie Sprawiedliwości. Zmiany, które doprowadziły do tego, że dzisiaj rzeczywiście można się próbować powoływać i rząd to robi na to, że on nie ma wpływu na podstawowe dla państwa, dla narodu kwestie. I mamy też do czynienia z powrotem wzrostu przestępczości. Co się dzieje w polityce zagranicznej? To jest, można powiedzieć, jeden wielki płacz i zgrzytanie zębów. Ta próba otwarcia na wschód zakończyła się raportem Anodiny, tym policzkiem. Na Zachodzie też nie odnosimy żadnych sukcesów. To opowieści o naszej silnej pozycji w każdym, kto cokolwiek wie o polityce zagranicznej, mogą budzić wyłącznie śmiech. Popsuliśmy sobie także stosunki ze Stanami Zjednoczonymi. Ale kiedy trzeba, w złej sprawie oddajemy panu prezydentowi Obamie drobne usługi w zamian za 2 godziny rozmowy. Tak to, szanowni państwo, wygląda. A powtarzam, gdzie by nie spojrzeć, jest w gruncie rzeczy tak samo. Przygotowaliśmy dokument, taki większy, licząc w znormalizowanych stronach około 100 stron, dokument oceniający rząd. On został napisany jeszcze przy końcu zeszłego roku, wobec tego musi być dzisiaj nieco uzupełniony. Dlatego pozwoliłem sobie złożyć go do Komisji Uchwał i Wniosków, prosić o ocenę i liczę na to, że będzie tutaj rekomendowany. Że będzie rekomendowany i że będziemy mogli go po wprowadzeniu tych zmian, choćby związanych z wydarzeniami smoleńskimi, z tym, o czym tutaj mówiłem, że będziemy go mogli w ciągu najbliższych 10 dni jako broszurkę, także w internecie, na różne sposoby ogłosić. Mam nadzieję, że Państwo na to się zgodzą. To dokument potrzebny. To nie jest tego rodzaju ocena obiecali, nie zrobili, bo tego rodzaju ocenę sformułowaliśmy już dokładnie na trzylecie tego rządu. To jest ocena na pewno nie w pełni jeszcze dojrzała i głęboka, ale ocena wychodząca z nieco poważniejszych, można powiedzieć, założeń. Próba porównania naszej koncepcji rządzenia i koncepcji rządzenia Platformy Obywatelskiej. Sądzę, że to ważne. Szanowni Państwo, mamy przed sobą także wiele spraw o charakterze wewnątrzpartyjnym. Będziemy proponowali dzisiaj Wysokiej Radzie uchwalenie Regulaminu Komisji Etyki i Kodeksu Etyki naszej formacji Prawa i Sprawiedliwości. To są dokumenty potrzebne, musimy czymś takim dysponować. Jest czasem tak, że pewnego rodzaju zachowania nie nadają się do kwalifikacji czysto politycznej, a mimo wszystko muszą być oceniane. Jeśli mamy być zwartą grupą, która wnosi do polskiego życia publicznego także pewien zespół elementarnych, związanych z polską tradycją i po prostu ze zwykłą przyzwoitością zasad, to musimy do czegoś się odwoływać i musimy mieć pewne mechanizmy egzekwowania tych zasad. Stąd uchwalenie tych wszystkich dokumentów będzie bardzo ważne. No i wreszcie, szanowni państwo, mamy propozycje personalne, niewielkie, jeżeli chodzi o uzupełnienie składu Rady Politycznej, bo tu już jest bardzo mało miejsc, to będzie dotyczyło tylko dwóch osób. I daleko idącą propozycję, jeżeli chodzi o skład Komitetu Politycznego. Przy tym jest to propozycja pozytywna, a nie negatywna. To znaczy nie chcemy w tej chwili nikogo odwoływać, natomiast mamy dość szeroką listę tych, których chcielibyśmy powołać. Przypominam, to jest prerogatywa prezesa, przedłożenie takiej listy, państwo decydują. W tym wypadku sprawa była przedmiotem także narad Komitetu Politycznego. Sądzę, że także ta decyzja będzie dla naszej partii ważna. Wchodzimy w rok wyborczy, wchodzimy w te wszystkie szczególnie trudne i szczególnie odpowiedzialne zadania, które wiążą się z tymi najistotniejszymi z punktu widzenia każdej partii wyborami. Z wyborami, które będą miały bardzo, bardzo poważny wpływ na los kraju. Ten dokument, ten większy dokument, o którym wspominałem, kończy się konkluzją następującą. W ciągu tego już 22-lecia nie mieliśmy rządu, który miał tak negatywną hipotekę jak ten. Trzeba ten rząd zmienić. Ale szanowni państwo, szansa na tą zmianę z całą pewnością jest, wbrew temu, co próbuje się społeczeństwu wmawiać. Ale to w wielkiej mierze zależy od nas. Od także naszych wewnątrzpartyjnych decyzji, wewnątrzpartyjnych spraw. Pozwólcie państwo, że będę o tym mówił po krótkiej przerwie. Dziękuję bardzo.